Cześć, witajcie, witam was w Foragerze, z tej strony Mangetsu, Nightgetsu, Shovelgetsu, jak zwał, tak zwał. W każdym razie jesteśmy znowu w Foragerze i będzie to ostatni odcinek w tym roku, w 2019, bo planuję, żeby wyszedł on w Sylwester. Raczej poza nagraniem nie robiłem zbyt wiele, dlatego że nie ma takiej potrzeby. A nawet jeśli bym trochę powbijał sobie levela, to zobaczcie, ile tego paska muszę jeszcze zapełnić. Zanim bym go zapełnił, to naprawdę progres byłby tak duży na świecie, że już to by była przesada. Dlatego postanowiłem tutaj się trochę zatrzymać. I uwaga, mam tutaj X-Playa. Zobaczcie, X-Play jest tutaj. <laughs> Dostałem takiego droida, ponieważ był on do kupienia tutaj w sklepie za 10 tysięcy. Jak takie droidy będę widział, to od razu, wiecie, insta buy, dlatego że droidy to jest mega sprawa. Ktoś pisał mi, że można je wykorzystać do przyspieszania stacyjek. Nie wiem, czy to działa, ale możemy zostawić, może faktycznie będzie szybciej. Ja wiem jedynie tyle, że jeśli zostawimy sobie przy stacyjce jakiegoś droida, to on będzie bronił tutaj w pobliżu tej stacyjki. Tyle mi wiadomo, bo używałem tego do obrony danych terytoriów w jakimś tam czasie. Zaopatrzyłem się też w niektóre rzeczy, zauważyłem na przykład, że od kiedy mamy Royal Steel, możemy zrobić Crystal Sword i tak się złożyło, że mam idealnie tego Royal Steela, chociaż jeszcze mi się tutaj tworzy następne. O! Te elektroniksy też tutaj się dozbierały. 10 idealnie. No to robimy. Robimy kill-off lepszy, robimy miecz lepszy, ale to nie koniec, dlatego że dorobiłem sobie jeszcze Royal Clothing i z kryształów oraz gwiazd, znaczy fragmentów gwiazd, możemy sobie zrobić jeszcze lepszy portfel. Jak go sobie zrobimy, to zbierzemy banki, zobaczymy, ile tego będzie. Z perkami troszkę fail popełniłem, dlatego że zależy mi bardzo na odblokowaniu mikstur z kroli i jeszcze paru rzeczy z tym związanych. Dlatego, że chciałem wam scrolle pokazać i niektóre rzeczy mogą tu być dosyć potrzebne, a niestety mam zablokowane te opcje. No szkoda, szkoda, szkoda. O! Zrobił się kill-off i co on ma? Ataki będą podpalać wszelkiego rodzaju rzeczy, które zbieramy oraz mamy szansę na zamrożenie przeciwnika z miecza. Z miecza, czyli kill-off podpala, a miecz zamraża. <laughs> O, jeszcze portfel się dorobił. Monety warte 100% więcej. Faktycznie podpalam skały. Też jest to lepszy kill-off od tamtego, będzie szybciej klupał. Więcej i możemy też zamrażać przeciwników. No niby taki bajer. Gdybyśmy walczyli z jakimś bossem i działałby na niego freeze, to byłoby to użyteczne. W ogóle też się marketer pojawił, a co on sprzedaje? Spirit Orby! I to jeszcze tak tanio! Kupujemy, kupujemy! Ze Spirit Orbów potrzebuję bardzo level. Właśnie level po to, żeby zabrać tam zamiast serca, dlatego że nie mam pewności, że to serce da mi tam level, jak spróbuję sobie zamienić, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Bo ostatnio tutaj jak klikałem, to były same droidy i nie było awansowania o 3 levele. Mogę spróbować. I nic nie ma, same kupy. <laughs> Wezmę sobie scrolle.
No sami widzicie. To sobie jeszcze awansuję o kolejny level, bo wbijanie tego to jest katorga, a widziałem parę takich użytecznych statystyk. Na przykład tutaj, że te lądy kosztują 30% mniej. Są tańsze po prostu te lądy. Jest to, wydaje mi się, że bardzo przydatne. Ale tutaj jeszcze było parę skilli, których potrzebowałem. Na przykład mogę sobie wziąć to z tymi scrollami, żeby mieć tego więcej. I już mamy na odcinek. A tu? Shriny! Shriny są super. Wziąć shriny czy lądy tańsze? Myślę, że z kasą tak nie zalegam, mogę wziąć shriny. To jest naprawdę super sprawa i jest to bardzo potrzebne. A tu jeszcze coś się odblokowało? A, że magiczne struktury pracują szybciej. No myślę, że na następny wybór padną tańsze lądy. Niekoniecznie to była jakaś super najlepsza decyzja, żeby to tak odwlekać, ale wolałem jednak, żeby odcinek był trochę ciekawszy. Skoro już się portfel zrobił, zbieramy wszystkie monetki i zrobię wreszcie tę upragnioną rzecz, która was irytuje od paru odcinków, czyli dam pani powyżej monety wręczę do ręki. Ktoś tam się śmiał, że mam jej zapłacić alimenty, bo to jest moja żona ze Stardew Valley, albo ktoś pisał, zrób tę dziewczynę z fontanny! <laughs> Jakoś nie zwracałem na to uwagi, bo myślałem, że lądy są dla was ciekawsze, ale jeśli chcecie, no to odhaczę tego questa. Dziękuję ci, jesteś taki uprzejmy, miły. I daje nam tutaj nagrodę. I też dostaliśmy achievement za pomoc tej księżniczce. Otwieramy. Co w środku? Jest faktycznie Fairy Aura. Zapewnia życie i... znaczy regenerację zdrowia i energii. Czyli jakoś szybciej nam się regeneruje. Czy to widać? Pasywne, no powinna się szybciej regenerować. Może to działa, może nie. Dowiemy się jeszcze. A tutaj w ogóle potrzebuję fiberglassów czy fiberglassów do tego, żeby zrobić lepszy plecak. I później jeszcze tutaj plastiku, złote jajka też mam. Ale fajnie, bo większość tych rzeczy tak naprawdę mogę sobie zrobić. Fajnie się składa. Co w dzisiejszym odcinku będziemy robić? Myślę, że będziemy zwiedzali planetki. Ja mówię planetki, ale chodzi mi oczywiście o wysepki. Też pozbieram wszelkiego rodzaju złota, nie złota, stale porobię. Stale robię stale. Widzicie, jak to wygląda. I gdzie idziemy? Na pewno gdzieś tutaj sobie dorobiłem taką kładkę, ponieważ wiedziałem, że było tam do zdobycia coś, co potrzebowałem. Aha, wiem! Tutaj dorobiłem kładkę, dlatego że tam był ten podróżnik, Traveling Merchant. Więc już tu sobie, powiedzmy, zaspoilerowałem tę wyspę, ale raczej po prostu przypomniałem. I mamy tu jeszcze jakiegoś ducha, a tam mam przeciwnika ducha. I co ten? Czy jesteś żołnierzem? Wyzwij mnie i moich braci do walki. Już jednego twojego brata widzę po lewej stronie. No i da nam jakiś rzadki skarb, jeśli go pokonamy. Przynieś mi 10 kości, kiedy będziesz gotowy. No nie no, jestem gotowy. Tak mi się wydaje. Nadchodzi.
No, przygotuj się na zagładę. Są faktycznie bracia i on, ale bardzo szybko są. No patrzcie, jakie słabiaki. Jeszcze możemy zamrażać. No nie, no to dla nas nie jest wyzwanie na ten moment. To jest łatwa sprawa. A w środku czacha, maska szkieleta. I już więcej nie będą nas atakowały szkielety. Czy to jest przydatne? Może tak, może nie. Nasze stacyjki dalej będą atakowane, więc chyba aż tak dużo mi to nie zmienia. Też powiedzcie mi, czy nie wkurza was atakowanie ciągle tych droidów, czy może jakoś wykombinujemy, żeby w dźwiękach to podciszyć, albo żeby po prostu je gdzieś odłożyć, bo sami widzicie, że może to być głośne. Dobra, tu mamy jakąś zagadkę, jakąś strukturę i muszę tu chyba coś włożyć, tylko tak mi się zrespiło, że ja za bardzo tu nie widzę, co jest napisane. Patrzcie, jakie głupie. Mam tabliczkę i nie widzę, co jest. Tylko kwiatek, który <laughs> świeci w ciemności, obudzi tę księżniczkę kamienną. Tyle zrozumiałem. Wydaje mi się, że chodzi tu o ten kwiatek z ziemi płonącej, Cinderbloom. I to by w sumie się zgadzało. Kurde. Jednego. No, bo jest najjaśniejszy ze wszystkich. No i nie ukrywam, pamiętam chyba tę zagadkę, zresztą wszystko się zgadza, tutaj nie ma co się raczej rozwodzić nad tym. Faktycznie dało nam skrzynkę, a w środku? No, dostaliśmy Spirit Orb, to może nadrobię sobie to serce, co straciłem. Sami widzicie, że od teraz jakoś rzadko dostaję te potrójne levele ze stołu. Trochę szkoda, bo z levelami będzie coraz ciężej. Obiecałem też, że będziemy odstawiać bundle i tak maksymalnie jeden bundle na jeden odcinek. Stąd wydaje mi się, że możemy... O, tutaj restock akurat się zdarzył. Nic ciekawego. Możemy sobie jakiś bundle odłożyć i na jeden mi je stać. Czy tylko który? Chyba potrzebowałem jeszcze pumpkinów. Bawełna jest tutaj, to mam. Złote jajo chyba też było potrzebne. Nawet mam dwa, to jedno wezmę. I czy coś jeszcze? Najwyżej się... Papryczki. Papryczki na pewno. Chyba już wszystkie będą. Wszystkie bundle. W bundlu. W takim razie oddajemy. No, niczym nie zapomniałem. To świetnie. Wydaje mi się, że i tak dostaniemy jakiś Spirit Orb, ale co tam. <laughs> Nawet on się przyda. I mamy ten kostium jakiegoś takiego miśka. No i Spirit Orb w środku. Szkoda, że jednak nie artefakt, ale z drugiej strony zobaczcie, ile artefaktów nam zostało. Tylko dwa.
To mamy 3 bundle już zrobione. Z wszystkich tych bundli ten jest najtrudniejszy, ale jak mamy market, to sprawa się troszkę zmienia. Widzę, że wciąż nie mam tej skamieliny tutaj. Jajka dinozaura i relika, tak? To wszystko mam. Building może być też problematyczny przez to, że bardzo dużo trzeba się naprodukować do tych rzeczy, ale to tylko w naszej obecnej fazie gry, bo później to wiadomo, że mamy wszystkiego dużo. Alchemia to jest kwestia zrobienia, nazbierania składników, tak samo gotowanie, tam trzeba jeszcze perka odblokować. Albo po prostu możemy sobie wyczekiwać przy markecie, aż tutaj się dana potrawa pojawi, czy tam mikstura. Też jest taka opcja, jak ktoś nie lubi tych rzeczy robić. Jest cebulą, woli kasę wydać niż składniki. Dawno nie było czegoś z budowania, a ja tu parę rzeczy dorobiłem sobie, wiecie, i mogę na przykład sobie zrobić shrine, bo w końcu wziąłem tego perka, to na coś on musi się przydać, prawda? No to może tutaj sobie shrine'a dorobię. Mogę nawet, co tam, jakie są koszta? Nie są takie tragiczne, mogę jeszcze jednego dorobić, bo sobie jeszcze dorobię briku, bo briki też będą przydatne. Ogólnie shrine'y dają buffa co jakiś czas, na <laughs> jakiś czas, wiem, że to elegancko wytłumaczyłem i możemy sobie wybrać za darmo po prostu co jakiś czas jeden z dwóch buffów. Na przykład teraz mam buff, który sprawi, że patrzcie, kupowanie lądów tych wysp jest tańsze o 50%, albo mam, że możemy sprzedawać za podwójną kwotę przedmioty. Myślę, że wezmę to i coś zaraz sobie kupię. Tak samo tutaj mamy możliwość poruszania się szybciej, podwójnie i tak samo atakowania. I tu mamy, że dostajemy magiczne scrolle oraz exp. Myślę, że to. Scrolle sprzeda się albo coś się zrobi w każdym razie. A scrolli też nie miałem za bardzo, no to myślę, że się przyda. Skoro są tańsze wyspy, to możemy sobie pokupować. No mam 8000, to nie są jakieś wyżyny pieniędzy, ale tańsze, jak tańsze, to trzeba korzystać z okazji. No to sobie mogę kupić. Bo tych tanich to... Nie wiem, czy jest sens. Może jeszcze uda mi się coś sprzedać? Na przykład, dajmy na to, przerobię papryczki i szybko wykorzystam jeszcze tego buffa przez minutę. Można tak zrobić. Tak na cebulaka trochę. A tak swoją drogą to na pewno niektóre z tych scrolli są potrzebne do bundla. Na przykład ten. Zastosowanie niektórych mogę wam od razu podać. Na przykład tutaj mam scroll, który daje mi trochę expa. No możemy sobie go użyć. Zobaczcie, trochę expa dostałem. To jest właściwie tyle. Tak samo mogę sobie użyć kolejnego scrolla z gwiazdką. Nie mylcie też sobie tych scrolli właśnie tego, którego użyłem i tego, bo może wam spaść gwiazdka na jakieś rzeczy i wam zniszczyć. Na przykład na fish trapy mi przed chwilą spadła. Ale to nie za sprawą scrolla akurat, bo normalnie, naturalnie spadła. Akurat tutaj ten scroll sprawia, że właśnie gwiazda spadająca leci. Użyłem dwa teraz, więc dwie gwiazdy powinny spaść. Jedna jest tutaj, a druga? Druga się chyba strzaskała. A nie, druga się nie zużyła w ogóle. Bo jest czasami tak, że się od razu strzaska.
Widzicie, kamienie teraz rozłupało i tak samo by się mogło stać z naszymi strukturami, więc lepiej tego w bazie nie używać. Mogę też jajka sprzedawać, bo cały czas jajek dostaję dużo. I papryczki w ogóle. Co jest z tym Aha, ja berry przerobiłem. A mi chodziło o papryczki. Boże, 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 mangi. No nic, tutaj się i tak buff skończył. Dlatego już i tak po ptokach, ale w każdym razie shriny są spoko. I widzicie, że możemy co 20 minut używać. I jest taki trik, że mamy jeszcze scrolla na... To jest tutaj. Scrolla, który sprawi, że stacyjki w pobliżu pracują szybciej. Nie wiem też, w jakim dokładnie zasięgu to działa, ale spróbujmy sobie tu tego użyć. I to działa również na te shriny, zobaczcie. Tak. Tutaj wszystko zapieprza teraz. Shriny o wiele szybciej się odnawiają. Myślę, że naprawdę też spoko sposób. W ogóle co do wyspy, którą odblokowałem, nie zwróciłem na to uwagi, ale to jest kolejny z dungeonów. I dungeony też sobie jakoś na odcinki podzielę, tak żeby nie było tego za gęsto, że tak powiem. Więc nie zdziwcie się, że raczej nie będzie sytuacji, że będziemy to robić odcinek po odcinku, tylko co jakiś czas, tak żeby poświęcić jeszcze czas na zbieranie, na zwiedzanie wysp i tak dalej. Właśnie dzisiaj taki odcinek ze zwiedzania wysp bardziej planowałem, chociaż jeszcze stacyjki by się przydało porobić. Tutaj mamy kolejną kolumnę, już mieliśmy takie dwie chyba na świecie, ale nie działa coś. Chyba trzeba tu mieczem walnąć, ale w nocy, coś takiego było. Zobaczcie, tu jest księżyc i jest miecz. Więc trzeba mieczem w nocy tutaj walnąć, żeby ta kolumna zadziałała. Chyba też skrzynka poleci, ale nie jestem pewien. To może przejdźmy sobie od razu do tej zagadki tutaj. Co tu takiego może być? Jest wielka, wielka, wielka jakaś wieża, kolejna wieża. Wejdźmy do środka zatem i zobaczmy, co tam w środku się znajduje. Są pudła, podobne jak te właśnie w dungeonie. I są kolumny do zasilania. Ancient Galaxy się to nazywa ta wieża. I co tu mamy zrobić? Otóż jak wejdziemy sobie przed tę wieżyczkę, to zauważymy, że na górze jest jakiś wzór. I bodajże te puste pola wskazują nam kolumny, które mają być zaświecone. Więc mam nadzieję, że sobie to zapamiętam. <laughs> Może to być troszkę problematyczne. Wiecie co, zrobię sobie po prostu zdjęcie telefonem, bo nie możemy wychodzić, żeby sprawdzić dobry układ, że tak powiem. Tak będzie chyba szybciej. Pchamy pudło i to pudło musi się znajdować tak tutaj, żeby jeszcze wziąć... O, ale muszę przesunąć jeszcze do siebie. O, żeby te trzy stacyjki zasilić. Stacyjki, ja mówię stacyjki, ale chodzi mi o kolumny. Muszę pociągnąć do siebie. Energy is low.
Popchamy sobie to jeszcze i teraz w dół jakoś to trzeba poprowadzić. Czekajcie, czy dobrze? Tak, to powinno być dobrze. Teraz jeszcze to pudło. Myślę, że mogę wam wrzucić też jakby ściągę tak, żeby to się lepiej oglądało, jak ja tu teraz robię. Ściągę, która będzie pokazywała, jak to dokładnie próbuję tutaj zrobić. Czekajcie, to tak powinno być? Nie, coś tu sknociłem. Tutaj chyba trzeba od dołu. Jest! Udało się! I zobaczcie, zrobiłem to za pomocą trzech pudełek. <laughs> Nie potrzebowałem jednego. Miło właśnie, że się udało. No nic, wracam do stopera i zobaczmy, co jest w skrzynkach. Oczywiście w tych mniejszych śmieci można powiedzieć, ale do czegoś to się przyda. A tutaj mamy za rozwiązanie zagadki. Po prostu. O, Spirit Orby dostaliśmy. No to akurat na Spirit Orby nie muszę narzekać. Wiecie co? Zużyję sobie jednego na level i tym razem dołożę, nie mogę tutaj, <laughs> dołożę sobie właśnie do skilli związanych z wyspami. Bo trochę mnie to mierzi, że jednak mogliśmy jeszcze zaoszczędzić bardziej na tych wyspach, o. Bo wcześniej te scrolle i tak dalej były dla mnie bardziej użyteczne, ale widzę, że jak dostajemy tyle tych Spirit Orbów, to możemy pokorzystać. Mam dzień, więc tej zagadki u góry jeszcze nie zrobię. Zagadki moje gagatki. Ale może zanim pójdę, to jeszcze pobawimy się jakimiś stacyjkami, bo trochę mi ich jeszcze do zrobienia zostało. To mamy, bo są ogólnie te magiczne stacyjki. Na przykład mogę sobie jeszcze zrobić Spirit Forge i zrobię go, dajmy na to tutaj. Najlepiej dwa takie zrobić, bo one później będą potrzebne. Jeszcze Sigil Maker. To już jest w ogóle wyższa szkoła jazdy. Co do Spirit Forge, to możemy tu na przykład ulepszyć sobie różdżki i dlatego też żadnego tego artefaktu archeologicznego nie wyrzucałem, dlatego że wiedziałem, że są one potrzebne właśnie do ulepszenia różdżek. Możemy tu też lepsze czaszki zrobić, gdyby nam ich brakowało i to na pewno się przyda, bo potrzebujemy tam do ekwipunku, wiecie, tam były różnego rodzaju buty, rękawiczki i tak dalej. Jeszcze możemy Spirit Orba zrobić i żeby go zrobić, potrzebowaliśmy tego między innymi. I tutaj właśnie często są te kwiatki bardzo potrzebne. To też możemy sobie na razie, no buraczki też są potrzebne w sumie. <laughs> Możemy wymaksować, niestety lawend nam trochę brakuje. Jak będzie do kupienia, to wezmę. No i tak samo wróżki cały czas zbierałem, żeby było do tego craftingu, bo wiedziałem, że to będzie potrzebne. Za to Maker służy do przywoływaczek bossów.
Owszem, jest tu jeszcze trójka bossów poza tymi dungeonowymi. Kiedyś ich sobie będziemy bili. Myślę, że na razie nie musimy, nie czujemy takiej potrzeby. Znaczy, z jednej strony są użyteczne przedmioty, ale z drugiej nie muszę się tak spieszyć. Tak samo Void Portal. Kupy, 50 kup. Kupuję kupy. Wziąłem też takiego perka na mining rody. Cóż to są mining rody? To są takie kolumny, które będą niszczyć surowce wokół i je dla nas zbierać. I im więcej takich mamy, tak jak w sumie innych stacyjek, tym więcej składników na to potrzebujemy i parę mining rodów możemy sobie zrobić, bo mamy te elektroniczne układy. Też wziąłem sobie perka, który powiększy tego zasięg, więc wydaje mi się, że mogę na przykład tu gdzieś postawić i będzie działało całkiem dobrze. O, będzie nam zbierało wszystko wokół. Już tam działa sobie powoli. Też wziąłem właśnie perka na samo odnawianie się struktur, bo stwierdziłem, że jak jakiś potwór mi to zaatakuje, no to to się samo przynajmniej odnowi. Tutaj mamy kolejną wyspę z kwiatkami. Tutaj właśnie podążałem i kwiatki, no cóż. Kwiatki możemy wykopać, pod nimi są dziury, różnego rodzaju dziury. Co tu trzeba zrobić? Może zrobię sobie most do tej tabliczki? Cóż tu na niej jest napisane? Szczerze nie lubię tak być przy krańcu mapy, bo to dosyć dziwne. I zasłania nam sporo rzeczy. Jest sekret, gdzie kwiatki nie żyją. Gdzie kwiatki nie żyją? Może tutaj? Że tu mam niby wykopać, tak? Nie wiem. To może wykopię wszędzie. O! <laughs> Już dostałem. Po prostu trzeba było wykopać miejsce, gdzie nie ma kwiatków. Ja wszystkie te kwiatki przekopałem. No taka troszkę useless to zagadka <laughs> moim zdaniem. I dostałem Holy Relic. I to jest, że... Jeszcze spadająca gwiazda. Że będzie uderzać, to jest słabe z tego co pamiętam. No po prostu będzie zadawać jakieś tam obrażenia w pobliżu demonom i szkieletom, ale nie były to jakieś kosmiczne obrażenia, więc nie mamy co się akurat tym jakoś jarać specjalnie. Ale chyba jeszcze jednego artefaktu nam brakuje, mamy wszystkie. Też dziękuję bardzo za to, że się tak udzielacie pod tą serią. Jeśli możecie, to mi napiszcie, czy da się jakoś odłożyć droidy, które mamy. Bo w pewnym momencie możemy ich mieć po prostu za dużo i robi się chaos na całej mapie. <laughs> Tego jednak wolałbym uniknąć. A może tutaj by jednego mining roda postawić? Gdzieś? Chyba stać mnie jeszcze na jednego. Tak, stać mnie. Postawię może tu, tak o. Dobra, niech sobie psuje. Tak spokojnie. Do dungeonu jeszcze tam nie idziemy. Tutaj też raczej nie mam nic do roboty. Chociaż gdzie były lawendy, tam byłbym szczęśliwy. O, są lawendy. A tu byłem? Nie, chyba mnie tu nie było. Tutaj jest obelisk, który jest związany jakoś z kilofem. I raczej tu nie będzie żadnej zagadki. Ale możemy zerknąć tutaj. Co nam to daje?
Ogólnie daje nam to buffa, który daje nam expa od właśnie kopania. No niby jakbym chciał sobie nabić expa. Mogę włączyć, ale nie ukrywam, że raczej nie używam tych obelisków. Nie wiem, czy dobrze robię, czy źle. Raczej rzadko ich używam, mimo wszystko. I shriny się odnowiły. Ciekawe, co teraz będę mógł wziąć. Dwukrotne zbieranie różnego rodzaju tych itemków z ziemi i tak dalej. No nie tylko itemków z ziemi, bo na przykład też skóry, no wiecie, wszystkiego po prostu. I że itemy się automatycznie zbierają oraz że o tutaj struktury kosztują połowę mniej. To może być fajne do rozkładania mining rodów albo fish trapów, czegokolwiek. Na razie nie planuję niczego rozkładać, więc mogę to wziąć. I scrolle oraz exp. <laughs> Patrzcie, jak mi się szybko zapełniły te wszystkie volty. Potrzebuję więcej miejsca. Jest marketer i uwaga! 3 spirit orby! Kogoś tutaj, nie wiem, pochrzaniło chyba. Te void portale też są ciężkie do wytworzenia, więc wiecie co? Kupię je też sobie. Kupię je też sobie, prędzej czy później się przydadzą. Na razie nie mówię, co to jest, czego to dotyczy. O tym jeszcze odcinki będą. Na razie niech se po prostu będzie. Za to spirit orby to jest jakaś bomba. Skoro mamy noc, no to spróbuję tu faktycznie z miecza uderzyć. I zadziałało. Dostaliśmy skrzynię. Czyżby tu był ostatni artefakt, czy Spirit Orb? Jest Spirit Orb kolejny. Przejmę, przejmę. Dużo Spirit Orbów. W takim tempie to ja sobie nawbijam tych leveli. A nawbijam. Jak widzicie, droidy również możemy zrobić, ale raczej wam tego nie polecę, bo bardzo dużo materiałów na to trzeba i z każdym droidem coraz więcej, dlatego znacznie lepiej jest kupić w markecie, bądź zrobić właśnie ze stołu demonicznego. Tutaj, o, też mogę sobie wykorzystać. Więcej czach sobie porobię, to też więcej tego. O, tu się cały czas wytwarzają. Zaskoczenie za zaskoczeniem. Dobra, mamy kościane rękawiczki. Ja mogę jeszcze użyć scrolla na exp. Zawsze coś tam doda. Do butów jeszcze trochę czaszek mi brakuje. Tutaj plastiku, fiberglass. No, to jeszcze trochę poczekamy sobie do tych wszystkich rzeczy. O, elektroniksy tu są potrzebne. Miecz za niedługo, Demon Sword można zrobić, można stworzyć. I mogę też zrobić Purple Pigment. Chyba jeden mi sklonowało, bo mam 4. Pokażę wam w takim razie za chwilkę, jak zrobić Spirit Orb. A co do Spirit Orbów, to jeszcze mam pewne pytanie. Mianowicie, jeśli wszystko wydam na serca, to czy będą mi wyskakiwać te perki, które dodają levele? Czy same droidy i tam inne jakieś rzeczy, akurat inne są raczej śmieciowe. Ogólnie Spirit Orby możemy używać parę naraz, jeśli szybko wyklikamy, więc <clears throat> użyję i wszystko wykorzystam na serca. Zobaczcie, tutaj wykorzystałem 3, jeszcze mogę jedno na serce. O, 10 max health, dostałem achievement. Zobaczmy w takim razie przy stoliku, jak to się będzie tutaj miało. Droidy i granaty. Tutaj potki i scrolle, może potki tym razem wezmę, będą do bundli.
Nie, jedzenie. Challenge enemies. Mogę to pokazać, ale to jest useless. Au! Boli. Boli w uszy. To jest naprawdę taki useless. Jak komuś się to trafi, to jeszcze może jedno serce wydamy. I widzicie, ani razu nie trafiłem na perka z levelami. Z droidami trafiłem raz i jeszcze był perk z atakiem, z damage'em. Ale też ani razu na niego nie trafiłem. O, jest. No to teraz akurat wyleciało. No dobra, mogę wykorzystać tyle. I można wywnioskować z tego, że prawdopodobnie perk dający mi levele, coś się chyba z nim stało, bo naprawdę po takim czasie, że mi nie wyskakuje, to jest aż dziwne. Patrzcie, jak tutaj łyso się zrobiło przez ten mining rod. O to właśnie chodzi. Mining rod jeszcze będziemy sobie rozdawać. Muszę pokłaść gdzieś sobie wolty, ale głupio mi to robić trochę przy buraczkach. Chyba będę i tak musiał. Tak przy bankach może będą, bo niżej raczej z nimi nie zejdę. Niech i tak będzie. W takim razie wolty. Miejsce. Jeden sobie na przykład na potki zrobię, bo bardzo dużo ich dostałem. Jeden na scrolle i tak dalej. O! Patrzcie, co jest do kupienia. Też skeleton fish może się przydać. Też to może się przydać. Wszystko może się przydać. Kupię to wszystko. Będzie na przyszłość. Te rzeczy, które wykorzystam, że tak powiem, na przyszłość, włożę sobie na razie tutaj. To się przyda, a szkoda na to materiałów używać, jak jest do kupienia, więc musicie mnie tutaj zrozumieć. I też mnie naszła trochę taka refleksja, że aż mi trochę smutno, bo powoli zbliżamy się niestety do etapu w tej grze, w którym mamy wszystko. <laughs> Ale to powolutku, jeszcze trochę tych rzeczy zostało. Zresztą widzieliście, że są jeszcze bossowie, wyspy, których nie odkryliśmy. Mimo to już czuć to tak wszystko w powietrzu i aż mi się trochę przykro robi. I mogę zrobić Spirit Orb, więc potrzebujemy, jak widzicie, fragmentów gwiazdy, Purple Pigment, które naprawdę trudne są do zrobienia. Wróżki też mogą być problemem, jeśli ich nie łapiemy na bieżąco. Bo wierzcie mi, jak ich trzeba, to ich w ogóle nie ma. Dlatego ja już od początku serii starałem się je zbierać, żeby mieć ich dużo. Ej, shriny się odnowiły, więc mam nadzieję, że teraz dostanę perka na tańsze kupowanie wysp i kupię coś jeszcze na koniec tego odcinka. No niestety nie ma. W pierwszym, a w drugim też nie ma. Też nie ma niestety. No to i tak mogę kupić. Co prawda nie jakoś... nie wyjdzie to jakoś super mega tanio, ale pozbieram jeszcze kasę i kupię coś na następny odcinek, bo mam jeszcze na pewne wyspy chrapkę, ale to szczegółów nie będę zdradzał. Zobaczcie, jak szybko teraz powerbanki działają. Gdybym jeszcze wziął... Mam to, o, mam. Zobaczcie. Boom. Teraz są podboostowane właśnie zarówno z mojego shrine'a, jak i właśnie z scrolla. <laughs> Dosyć fajnie to wygląda. W każdym razie miałem chrapkę na pewną wyspę i tak teraz mogę sobie ziścić te plany. I jedna z tych wysp to jest wyspa na pewno ognista. No i zobaczcie, ile kasy na to idzie. To może to sobie odblokuję.
O, fabrykę mamy. Fabrykę za darmo i questy. Więc to chyba zrobimy w przyszłym odcinku. Zobaczymy. Być może do jakiegoś dungeonu też wstąpimy. Myślę, że też powinniśmy sobie jakiś czas przeznaczyć na wytwarzanie różnego rodzaju rzeczy. Bo no bądź co bądź, nie robiliśmy jeszcze za bardzo potków, jak i scrolli, a jest ich dosyć dużo, barwników tu jest. Jeszcze z tych czaszkowych rzeczy mogę sobie zrobić buty. Oraz jest tu jeszcze coś takiego jak książka, która, taki artefakt powiedzmy, który będzie nam zwiększał expa zdobywanego. Też mogę sobie zrobić, to na pewno mi ułatwi sprawę. Tu dorobiłem sobie trochę kartek i mogę zrobić Moldy Book. Ciekawe, z czego jest następna książka. No i jeszcze łuk. Łuk nawet. I mamy buty. Mamy oczywiście szansę na unik i move speed zwiększony, czyli standardowo to, co buty dają. Spirit Orba też zdobyliśmy. No, widzicie, że wszystko się ładnie wytworzyło. Mogę wziąć serce. A propos serca, to może jeszcze pójdziemy, zobaczymy, czy będzie jakiś exp czy coś. Ale syf, ale syf, masakra. Bunch of food. Zrobię sobie też, mam zresztą wolną skrzynkę na jedzenie. I Moldy Book zwiększa mi zdobywany exp o 15%. I tak można sobie jeszcze parę takich książek zrobić. Łuk też lepszy mam. Następne książki to myślę, że sobie zrobimy już następnym razem. Tak to dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas i oczywiście szczęśliwego nowego roku, pa pa!